Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Myślę, że większość osób, których dzieciństwo przypadało na późne lata 80., początek lat 90., może też nawet wcześniej, kiedy obejrzało jakiś film w telewizji albo w późniejszym okresie na VHS-ie, no to będąc pod wrażeniem takiej produkcji, no zabierało się na podwórko, skrzykiwało kumpli, no i bawiło w różnego rodzaju inscenizacje takich filmów czy też seriali. No ja tak przynajmniej miałem. Czy to po obejrzeniu jakiegoś, nie wiem, Rambo, Commando czy Chucka Norrisa w Zaginionym w akcji, no to zbierało się chłopaków, brało się pistolety plastikowe w ręce, no i biegało się po podwórku, po klatkach, strzelało, zyskiwało zakładników. Kiedy, nie wiem, obejrzeliśmy serial o Robin Hoodzie, a był taki kultowy brytyjski, gdzie taki aktor w czarnych, długich włosach grał, później go zastąpił blondyn, jak ten umarł, no to na szybko tata robił łuk, jakiś tam kawałek badyla giętkiego, sznurek, jakieś strzały, no i też się bawiło w Robin Hooda, w dziewczyny jak się już jakieś tam pojawiły, no to księżniczkami były, no cuda się robiło wtedy. W późniejszym okresie, kiedy już się Atari pojawiło w domu, czy też komodorki, ogólnie komputery w domach, no to po obejrzeniu takich filmów już te zabawy na podwórku się kończyły, a człowiek przerzucał się na te komputery. No tutaj komodorowcy mieli zdecydowanie lepiej, bo jak się pojawił, nie wiem, Robocop w telewizji na VHS-ie, no to komodorowcy mieli Robocopa, Atari nie miało takiej produkcji. Pojawił się Terminator, na Commodore był, na Atari nie. To samo z Batmanami i innymi superbohaterami. Zawsze Commodorek miał jakąś wersję, znaczy jakąś grę na podstawie filmu, a Atarowcy nie. Więc no, ja jako Atarowiec musiałem bardzo często sobie szukać jakichś takich substytutów, żeby powczuwać się po obejrzeniu jakiegoś filmu. Więc jak, nie wiem, był Commando czy Rambo, no to grało się w te takie no, dosyć słabe Gunlow. Jeżeli był Robocop, no to grałem w polskiego Riota, mega słabą gierkę, no ale szło się generalnie w boki, się lało, więc jakoś tam to sobie pokojarzyłem z Robocopem, no bo innej możliwości nie miałem. Na Atari była straszna, straszna bida z tymi gierkami na podstawie filmów. No mój Piotruś też tak ma w obecnych czasach, bo na przykład obejrzeliśmy ostatnio Predatora, no to przyczepił sobie tutaj takiego małego nerfa, ten pistolecie na takie strzałki, <laughs> tam go sobie przykleił taśmą klejącą, no i chodził, udawał, że jest Predatorem z tym czerwonym laserem, którym strącał. Także tak to wyglądało. No i tak wracając do tematu dzisiejszego odcinka i gry Gladiator, to z tą grą miałem tak, że którejś niedzieli, no był wspólny obiad, wiadomo, w domu i pamiętam, że leciał wtedy w telewizji film czarno-biały Quo Vadis. I ja generalnie nie oglądałem tego filmu, tam parę razy rzuciłem spojrzenie podczas obiadu na telewizor, ale utkwiło mi w pamięci taka scena, kiedy był No, była ta arena, pełno, pełno ludzi, wypuszczali tam na środek jakichś ludzików, nie pamiętam, kto to był dokładnie, no i wypuszczali dzikie zwierzęta na nie, tam rozszarpywali, potem gladiatorzy wychodzili, walczyli ze sobą. No i to mi się akurat spodobało. No i na szybko postanowiłem no, wyszukać jakąś gierkę, która była w tych klimatach. Nie wiem, czy następnego dnia, czy kilka dni później, ale poszedłem sobie do Wideobitu poprzeglądać te składanki, które tam mieli i momentalnie rzucił się w oczy tytuł, który no perfekcyjnie pasował do tego, a mianowicie ten Gladiator. Kupiłem sobie tę składankę, tata mi tam dawał co jakiś czas kasę na dyskietkę, czy też dwie. Wróciłem do domu, odpaliłem, no i gierka okazała się całkiem fajna, trzymała całkowicie klimat tego, co zobaczyłem w Quo Vadis. A po tych teraz 30 latach to mogę zdecydowanie polecić tą gierkę jako właśnie taką typową 10-minutówkę przed obiadem, jak ja to nazywam. Jak już, kurde, obiad, już ziemniaki się gotują i <laughs> trzeba ich za chwilkę jeść, to jest to akurat taka gierka, żeby odpalić na chwilkę, pociupać parę minut, zobaczyć, ile się punktów zdobędzie i jest naprawdę spoko. Chciałem ją ograć dzisiaj z dzieciakami, ale niestety Zuzia ma umyte włosy i w takich włosach nie wystąpi. Peterson coś tam robi na dole, a Blanka też siedzi na, nie wiem, chyba TikToku i coś tam przewija i się chichocze, więc no zostałem z tym dzisiaj sam, niestety, ale pokażę Wam tą gierkę. Zagrajcie sobie przez chwilę w nią, całkiem, całkiem spoko jest. Chwilkę przed odcinkiem potrenowałem sobie, żeby zobaczyć, jakie tam są bronie, na czym to wszystko polegało, przypomnieć sobie, no i udało mi się dojść do 5. levelu, a teraz podczas nagrania zobaczymy, co się uda zrobić. Myślę, że materiał będzie w miarę krótki. Zapraszam. Odpalamy. Chwilkę musimy poczekać. W ostatnim odcinku mówiłem, że padł mi Supercharger. Dzisiaj go podpiąłem tak z tęsknoty jeszcze zobaczyć, czy przypadkiem zadziała i zadziałał. Także dzisiaj gram z powrotem Superchargerem. Jest zdecydowanie lepiej niż tym joyem na gumy. Wolę mikrostyki, lepiej się gra, łatwiej. Ok, mamy Gladiatora i teraz tak. Jest widok areny, my na tą arenę trafiamy i na arenie pojawiają się, trudno mówić o rogach <laughs> przy okrągłej arenie, ale w czterech punktach, góra, dół, po lewej, prawej pojawiają się nasze bronie, które tam są rzucone przez kogoś czy zostawione. Wybieramy sobie jedną z broni, no i jej używamy do zabijania zwierząt, gladiatorów, jakichś tam ludzi, którzy będą wparowywać na tą arenę. Bronie są różne. Jest siatka, którą mamy tylko jedną, więc po rzucie siatką pojawiają się znowu te bronie pozostałe. Musimy sobie podbiec, zebrać. Mamy włócznie, które są trzy, mamy łuk, który tam ma, nie wiem, chyba 10 strzałów, podobnie z kamieniami. I mamy też takiego, jak to Piotrek mówi, ulta, czyli ten piorunek, który tam widzimy. Jeżeli dwukrotnie szybko naciśniemy fajerem, Nie wiem, patrząc na to zwierzę, które nas chce zaatakować, to ono się tak jakby zamraża i piorun go z góry zabija. Takie ułatwienie. No i wiadomo, rozpoczynamy. I wiadomo, im dalszy level, tym więcej naraz tych zwierząt, przeciwników paruje nam na arenę. Ja teraz zebrałem siatkę, pozostałe bronie widzicie, jak znikły, bo tutaj leżały włócznie. No i teraz jedną siateczką musimy sobie zwierzę zarzucić i zabić. Jak się to robi? Naciskamy fire i celownikiem mierzymy w miejsce, w którym te zwierzątko będzie za chwilę, jak będzie do nas szło. O! I zwierzę znika. Teraz sobie bierzemy włócznię. Znowu fire przytrzymuję. Troszkę dalej, ale nie poszedł tam skubany. No to poczekamy, aż się zbliży do mnie. Idzie. Może tutaj rzucimy. Nie, skubany poszedł troszkę inaczej. O! I udało się. Level drugi, teraz już wyjdzie lew. Lew jest zwierzątkiem, które no zdecydowanie szybciej się porusza, aczkolwiek można mu jeszcze uciec i ten lew nie jest takim zwierzęciem, które nas będzie gonić do upadłego, więc jest szansa mu uciec. Później już będą zwierzęta, które są no bardzo uparte i szybkie i będą nas gonić do upadłego. Nie wiem, czy teraz zdążę sobie wziąć i dopadnie mnie lew. Dopadnie niestety. No ale okej, to jedno życie straciliśmy, ale teraz Wam pokażę, jak działa ten piorunek. Wezmę sobie włócznię na wszelki wypadek i jest lew, dwa razy fire, jest zamrożony, piorun leci, rozwala nam klienta. No a resztę musimy już rozwalić, no rzucając czy tam strzelając. Udało się. Level trzeci. Teraz tutaj dojdą chyba takie małe hieny z tego, co kojarzę, albo dwa lwy. Zaraz zobaczymy. No hieny są przesrane, bo są małe, ciężej trafić i są zarypiście szybkie. I jest naprawdę, naprawdę trudno. Kurde, zmarnowałem strzał. Dobra, zabijemy sobie lwa piorunem. Ok, leci w niego. Dup. Weźmiemy sobie jedną siateczkę. Tą siateczką spróbujemy rozwalić tego. Udało się. I na dół sobie polecimy jeszcze po kamienie albo po łuk. Po kamienie. Weźmiemy sobie kamory. Tych kamorów tam jest, nie wiem, 10, 12. Nie wiem, nie będę teraz liczył. No i standardowo próbujemy. Jak widzicie, nie jest to ultra łatwe, ale się udaje. I wierzcie mi, naprawdę ta gierka wciąga, nie? I teraz już wyjdzie hiena z góry. To jest przesrany stworek. Przesrany. Ach, i mnie dopadła. Nie, no, już próbowałem dwa razy fire wcisnąć, ale już mnie skubana dopadła. Idziemy tam na górę, aż wyjdzie i fire. Ją trzeba piorunem, bo to jest naprawdę... Trzeba się nakombinować, żeby skubaną załatwić. Kurde. Siatka tylko, to jest jeden strzał. Spróbujemy lwa tą siatką rozwalić. Udało się. Mamy... A, jeszcze drugi lew. Fuck. Dobra, teraz jakoś slalomem musimy dojść sobie do łuku albo do kamorów. Kamory są w miarę wolne.
Dobra, jeden byk leży od Hamora. Drugi leży. Trzeci leży. No i został nam ostatni na górze. Ale to już jest lew. I też leży. Pięknie. Piąta runda. Tej nie przeszłem podczas prób. Tutaj wyskakuje z publiczności taki biały koleś i na upadłego leci na nas. Dobra, piorun w hienę. Dobra, o, leci ten koleś, leci ten koleś. 500 punktów. A, uciekaj, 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 uciekaj. Zdążymy, zdążymy po łuk, zdążymy. Nie udało się lwa zabić. Ach! Game over. <laughs> No tak to wygląda. Tak to wygląda. Kurde, kusi mnie jeszcze raz zagrać. Jeszcze raz zagramy. Materiał 4 minuty dopiero, więc spróbuję jeszcze raz pobić ten piąty level. Dobra, teraz już z mniejszą ilością gadania, bardziej się skupię. Początek jest prosty. No, początek jest prosty i same pudła, ale sobie użyjemy pioruna. Skoro na każdą rundę można piorunka użyć, to tego sięgniemy. I idziemy ostatniego zabić. No, skubany. No. Teraz mi się uda. Przejdę ten piąty level. Przejdę, przejdę. No i musicie pamiętać, że musicie wiedzieć, w jakiej kolejności zabijać te zwierzęta później, czy też ludzi, no bo to decyduje, czy przetrwacie. No taki napierdzielający z publiczności gościu, który jest mega szybki i po prostu jak kamikadze leci na nas, no to wiadomo, on musi zginąć pierwszy, a całą resztę możemy sobie odpuścić. No i piorun jest tutaj mega ważną sprawą, bo naprawdę ratuje z opresji. Dobra, level trzeci, nie straciliśmy życia, jest dobrze. Zaraz sobie lwa załatwimy od razu piorunem. Tego załatwimy tym. Ale pudło było, cholerka. Mamy 4 zwierzaki. Udało się, lwa. Lwa, udało się. <laughs> Dobra. Potem już gladiatorzy też widziałem na YouTubie, bo sam nie pamiętam, żebym tam doszedł. Wychodzą z pałami, próbują nas też zasiekać. No robi się naprawdę trudno potem. Jest. Level czwarty, bez straty życia na razie, także jest opcja, że dojdziemy gdzieś dalej. Tutaj będzie hienka. Och, dwa razy fire wciskałem, nie zadziałało, kurde. Już mi się ciepło robi. Dobra, ustawiamy się pod hienę. No kurde, wciskam fire, no co jest grane, nie? Dwa razy. No i już nie ma żyć, już jest dupa. Już nie przejdę piątego levelu. No, udało się. Najtrudniejszy przeciwnik tego levelu jest z głowy.
Dobra, udało się lwa. Na spokojnie, Tomek, może się ten piąty level uda zaliczyć. Dobra. A tu jeszcze lew jeden. Jest, udało się. I ostatni Bysio nam został. Jest. Piąty level, ale... O, i dostałem... Nie, nie mam życia. Myślałem, że dostałem. Kurde, ostatnie. Może się uda, może się uda. Szybciutko włócznie. Piorun na tego skubańca. Uciekamy w dół, bo zaraz wyleci ten koleś. Pięknie, Tomek, pięknie. Zaraz ten koleś z góry. A kurde, z dołu wyskoczył teraz. A, <laughs> nie udało się. Dobra, kończę. 8 minut starczy. Mam nadzieję, że Was zachęciłem do tej gierki. Naprawdę jest fajna. Ja jeszcze tak poza materiałem jutro sobie odpalę ją i zagram z dzieciakami. Chociaż podejrzewam, że tutaj nie przejdą trzeciego levelu. Zobaczymy, bo to jest dla nich to będzie za trudna gierka. Za szybko tym joyem trzeba machać, precyzyjnie strzelać. W każdym bądź razie Gladiator jest ok. Dzięki za obejrzenie. Do następnego.